Jantar dwa tysiące szesnaście za montaż filmu krótkometrażowego.
Za wyczucie i wrażliwość w konstruowaniu opowieści filmowej pani Agat, Agacie Cierniak za film Daniel.
To kurde, szybko. Osobisty Olaf.
Wyszłam ze swojej e, montażowej pieczary i rzadko to robię, ale to jest bardzo ważna dla mnie nagroda i pewnie to po mnie widać. E, dziękuję reżyserce, że mnie wybrała, że, że mogłam uczestniczyć w tym procesie i mieć dostęp do tego świata, który jest, e, który był mi światem obcym, e, ale pięknym. I, e, no i tyle. I wracam do pieczary. Dziękuję.
Agata Cierniak z montażowej Pieczary, montażystka filmu.
Za moc operowania obrazem filmowym, który służy opowiadanym historiom. Jantara dwa tysiące szesnaście za zdjęcia otrzymuje
Weronika Bilska za, filmy
za Więzi
i Lila.
Ja bardzo dziękuję w imieniu Weroniki, która nie napisała mi żadnego es em es-a, natomiast nagrała coś z tego, co wiem.
Tak jest.
I ja z, ze swojej strony chciałam powiedzieć, że praca z Weroniką to jest coś naprawdę niesamowitego. I to jest taki operator, któremu nie trzeba nic mówić, a on robi wszystko dobrze. Więc no, jest super i polecam.
Za surrealistyczną metaforę wolności człowieka Jantara dwa tysiące szesnaście w konkursie krótkometrażowym otrzymuje Renata Gąsiorowska za animację Cipka.
Niestety Agnieszka Borowa, animatorka, która pomagała mi rysować wszystkie włoski, zwłaszcza, musiała już pojechać do domu, ale dziękuję jej bardzo, jak również innym osobom, które pomagały mi robić ten film. Włodkowi, Antoniewowi za muzykę i moim opiekunom artystycznym, z którymi mi się super pracowało. Bardzo się cieszę, dziękuję.
Za piękne i czułe pokazanie człowieka i umiejętność docierania do najgłębszych emocji. Jantara dwa tysiące szesnastego roku w konkursie krótkometrażowym otrzymuje Zofia Kowalewska za dokument Więzi.
Cztery lata temu minęło czterdziestolecia, ty się teraz przypomniał o czterdziestoleciu.
No, to teraz czterdzieści, czterdzieści pięć.
To jest dla mnie ogromny zaszczyt, dlatego że to jest mój pierwszy film dokumentalny, debiut i jest to film szczególnie dla mnie bliski, dlatego że występuje w nim moja rodzina, to są moi dziadkowie. Chciałam bardzo podziękować ludziom, bez których ten film by nie powstał. Przede wszystkim dziękuję mojej ekipie wspaniałej Weronika Bilska, zdjęcia, Krzy- Krzysztof Ridan, dźwięk, Jurek Zawadzki, montaż. No i moim opiekunom artystycznym opiekunowi Pawłowi Łozińskiemu i Grzesiowi Zaricznemu, któremu w sumie zawdzięczam bar- bardzo, bardzo dużo. No, dziękuję. <laughs> Dzięki.
Dzięki, jeszcze raz wielkie brawa.
Mam ogromną przyjemność wręczyć nagrodę za, w naszym uzasadnieniu, jak napisaliśmy, talent narracyjny, poczucie humoru i lekkość w opowiadaniu historii. Jantara dwa tysiące szesnaście w konkursie krótkometrażowym otrzymuje Mateusz Rakowicz za film Romantyk.
C'est encore un clandestin, là. Comment ils arrivent jusqu'à Paris? Doucement. Les blancs. Et alors? Listen, guys, stop. My smartphone, you know? Ouais, tu vas venir avec nous. On va aller au commissariat, d'accord? Non, commissariat, non, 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 commissariat, non, non.
On va t'expliquer.
Dzisiaj jest piąta rocznica mojego ślubu. E, Mam nadzieję i wierzę, że, że ta statuetka i w ogóle dzisiejszy wieczór będą wystarczającą eksplikacją dla mojej żony, e, że nie spędzę tego wieczora z nią. E, Aniu, e, gdziekolwiek teraz jesteś, jesteś e, jakieś dwieście kilometrów stąd. Dziękuję, że, że jesteś, że wspierasz moją zabawę w filmy i oczywiście dziękuję też e, producentom, całej kochanej ekipie, aktorom i wszystkim serdecznym przyjaciołom, bez którego tego filmu by nie było, filmów się nie robi samemu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Gratulujemy również.
Za pomysłowość i precyzję montażu, efektów i ekspresję zgrania ścieżki dźwiękowej Jantara dwa tysiące szesnaście za dźwięk otrzymują Maria Chylarecka i Marcin Lenarczyk za film Córki Dancingu.
Jak Państwo widzieliście, dźwięk w tym filmie jest szczególnie istotny.
I to był szczególnie trudny dla nas element realizacji. Dziękuję bardzo.
Dwa lata temu tę nagrodę dostał młody kompozytor Skorupka junior. Jeden z moich znajomych, który spotkał mnie, mówi: Panie Ryszko, jakaś nagrodę pan dawał komuś, tak, za muzykę do filmu? Ja mówię tak, proszę pana, teraz film może zrobić każdy, ale muzykę do tego dorobić to jest straszna rzecz. I właśnie za tę muzykę otrzymuje nagrodę pan Bartłomiej Gliniak za film Na granicy.
Janek, Tomek.
A nie boicie się? Czego? Trochę tu odludnie.
W imieniu Bartka Gliniaka bardzo dziękuję jury za tą nagrodę. W swoim imieniu ja dziękuję Bartkowi za fantastyczną pracę, że muzyka w naszym filmie ma duże znaczenie i, i muzyka w, powstawała przez całe wakacje. Siedzieliśmy z Bartkiem na początku na Skype'ie, a później razem i, i to był fantastyczny proces. Bardzo dużo się od Bartka nauczyłem. To jest świetny kompozytor. Dziękuję Bartku, dziękuję, dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo.
Za wyjątkowe wyczucie, za niezwykłą, wręcz sensualną zdolność do odtworzenia epoki lat sześćdziesiątych. Nagrodę za zdjęcie otrzymuje Marcin Koszałko za film Czerwony Pająk.
Bardzo prosimy o fragment filmu.
Wieczór.
Prosimy o kilka słów.
Ja krótko dziękuję w imieniu Marcina i całej ekipy za nagrodę. Dziękuję.
Proszę Państwa.
To jest dla aktora szczególny moment, jeśli może na scenie stać i z tak wielką satysfakcją, jaką ja stoję teraz. Przed nami wejście osoby zupełnie niezwykłej. Mam nadzieję, że jeszcze będzie chciała grać w polskich filmach, jak zacznie grać w europejskich i zagranicznych i światowych. Za wyjątkową obecność w filmie, bogate środki wyrazu, za wielką, ogromną, niesamowitą moc i wiarygodność. Jantara dwa tysiące szesnaście za odkrycie aktorskie otrzymuje Bartosz Bielenia za film Na granicy, za rolę w filmie.
Dziękuję, dziękuję bardzo, szczególnie za tak ciepłe i piękne słowa na początku drogi aktorskiej, jaką teraz zaczynam, nie kończąc, nie kończąc jeszcze szkoły, przed obroną dyplomu nawet. Więc dziękuję bardzo. I też dziękuję bardzo całej ekipie, wszystkim obecnym na planie, ekipie z pralni i przede wszystkim Kubie Henriksenowi, ponieważ od początku traktowaliśmy raczej tę pracę w duecie. Jego nie ma, jest pewnie w Dubaju w tym momencie. Ja bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Wielkie gratulacje.
Za poruszającą i wielowymiarową kreację aktorską Jantara dwa tysiące szesnaście otrzymuje Agnieszka Żulewska.
To jest rak, a my mamy z nim wojnę.
Jantara dwa tysiące szesnaście za główną rolę męską otrzymuje Adam Woronowicz za film Czerwony Pająk.
Za poruszający opis dramatu rozgrywającego się w scenerii drugiej wojny światowej Jantara dwa tysiące szesnaście za scenariusz otrzymuje pan Piotr Chrzan za film Klezmer.
Prosimy o fragment filmu.
Żydka chcesz ratować?
A ty Żydem chcesz handlować?
Żyd za trzydzieści srebrników Chrystusa sprzedał.
I się obwiesił, sumienie miał.
Powiesił się, bo żałował, że więcej nie wziął.
Jest to dla mnie ważna, bo może sam scenariusz nie pisałem długo, ale przez wiele lat się zajmuję tą tematyką i jest to wynikiem moich zainteresowań. Dziękuję przede wszystkim mojej producentce, dzięki której powstał ten film. Jest tutaj obecna, moim aktorom i operatorowi. Jeszcze raz Państwu.
Wielkie gratulacje.
Za twórcze poszukiwanie artystycznego wyrazu we współczesnym kinie polskim Jantara imienia Stanisława Różewicza za reżyserię otrzymuje Kuba Czekaj za film Baby Bump.
Wiesz co? Lubię cię, naprawdę. Bywało różnie, ale mogę ci pokazać. Pokażę ci za darmo. Promocję robię gratis. Ale teraz możesz nawet dotknąć, potarmosić. Chcesz? Wszyscy chcą, nie martw się. Wystarczy je zamrozić. Uszy nie cycki odpadną same, bez bólu i krwi. Masz.
Chciałabym powiedzieć, że to jest pierwszy festiwal, który zerwał z tradycją przyznawania wyróżnień dla filmu, bo do tej pory film dostawał rzeczywiście nagrodę, ale były to wyróżnienia, także jest nam niezmiernie miło, że właśnie tutaj na tym festiwalu możemy przyjąć takie wartościowe nagrody.
Wielkiego Jantara dwa tysiące szesnaście za pełnometrażowy debiut fabularny otrzymuje Magnus von Horn za film Intruz.
Älskar henne. Varför gjorde du det?
Jag har fått in en namnlista från elevkåren.
Dyplom dla zwycięzcy trzydziestego piątego Koszalińskiego Festiwalu Debiutów Filmowych prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda. To jest pióro.
Bo ten film od, od początku robiliśmy razem. E, też chciałem powiedzieć, bardzo się cieszę dzisiaj, że Polska wygrała. Bo moja drużyna taka narodowa już nie umieją grać. Bardzo się cieszę, że mam, jak tutaj mogę dłużej przeżyć Euro. I się cieszyć, naprawdę się cieszę. Um, no, ty teraz.
Ja też się cieszę, że wygrała Polska. Także to jest, ja bym chyba tak naprawdę y, bardzo podziękował jury. Bardzo bym podziękował y, wszystkim koleżankom i kolegom, którzy w tym konkursie y, brali udział, bo tak naprawdę oglądanie waszych filmów jest kapitalną inspiracją. I ja się strasznie cieszę, że tych naszych młodych filmów y, powstaje coraz więcej i jak y, widzę, to naprawdę się serce raduje. Dziękuję również festiwalowi, że nas tutaj przyjął. Mam nadzieję, że obejrzeli Państwo film z napisami polskimi, gdyż taka jest jego konstrukcja główna. E, pomimo tego, że jest w języku szwedzkim, ale jak już tutaj niestety zaślepiona nam ukradła, pewnie w przyszłym roku tego gagu nie użyjecie.
No, podpisuję się po tym wszystkim, co Mariusz powiedział. Bardzo, bardzo dziękuję, naprawdę jestem wzruszony i bo to jest nagroda, która się wygrywa raz, nie?
Raz.
Raz. Więc to jest ten raz. No, dzięki bardzo.
Wielki Jantar dwa tysiące szesnaście.